Obecnie mówi się o tym, że wiele dzieci ma za dużo bodźców sensorycznych, czyli za dużo się dzieje, jest za głośno wokół, jest za dużo oglądania telewizji, za dużo dzieci właśnie mają przed sobą bodźców wizualnych, bodźców słuchowych, mają trudność, żeby się w tym świecie odnaleźć. Dlatego bardzo zalecane są takie zabawy i aktywności, które pozwalają też trochę odpocząć zmysłom, odpocząć układowi nerwowemu od tych wielu, wielu aktywności. I tutaj takimi fajnymi zabawami i aktywnościami, oprócz w ogóle obserwowania natury, która jest fenomenalnym tutaj pomocnikiem dla zmęczonego układu nerwowego, są różnego rodzaju butelki sensoryczne i materiały, gdzie możemy obserwować przelewające, przepływające elementy. Na pewno Państwo kojarzycie tego rodzaju, takie kiedyś były takie lampki właśnie, które w ten sposób funkcjonowały. Wiele osób miało je w swoich domach. I można z dziećmi zrobić samodzielnie takie uspokajające, wyciszające zabawki właśnie w postaci czy butelek sensorycznych, czy butelek słuchowych z przesypującymi się elementami, gdzie wsypujemy różnego rodzaju ziarna i elementy. Więc tutaj bardzo, bardzo zachęcam do takich wspólnych zabaw. Oprócz tego, że jest to fajna możliwość wspólnego spędzenia czasu razem, zwłaszcza z tymi najmniejszymi maluchami, to jeszcze dodatkowo można zrobić coś pożytecznego, coś wspierającego rozwój, coś innego, czym jest bajka, czy nie wiem, wspólne oglądanie telewizji. Coś, co wspiera rozwój. Mogę Państwu zagwarantować, że Wam także spodobają się tego rodzaju zabawki i pomocy sensoryczne, bo one nie działają tylko na dzieci, nie tylko wyciszają dziecięce układy nerwowe, ale świetnie też wpływają na nas, dorosłych. Więc dlaczego nie podczas wspólnej zabawy zrobić coś przyjemnego i dla dziecka, i dla siebie? Ja na swoich zajęciach sensorycznych bardzo często zapraszałam dziadków i babcie, którzy mogli <clears throat> razem z dziećmi świetnie się bawić. Często słyszałam nawet takie opinie, że jest to fantastyczne, ponieważ sami jako dzieci nie mieli okazji doświadczać w ten sposób, bawić się, tak jak współczesne dzieci, było zupełnie inne podejście, to poprzez wspólne zabawy sensoryczne, poprzez wykonywanie razem różnych prostych pomocy zabawek sensorycznych, faktycznie można trochę poczuć się jak dzieci i miło spędzić czas z własnym wnukiem.